Rekord.
O, już po 10, kurna. 10.
No, teraz będą dopiero walczyć. Dobra, dwóch na kartę, dwóch na wieżę. To dawaj Piotrek na kartę, a oni niech lecą na wieżę. Czyście tam.
Na wieżę?
Na wieżę, no, bo my specjalistę weźmiemy. O, już mamy na dachu.
A tam jakby tego, na tej mapie gdzieś niedaleko tego miejsca są te maski te wzmocnione.
Kurwa, ale ich tu chłopie jest.
Są maski do wzmocnione.
Pizdu.
Że dłużej wytrzymają jakoś tak?
Kurwy, są jeszcze wykąpani kościotrup jebany.
A te maski to tam...
Te wzmocnione maski, tylko trzeba te liczby jakieś tam nagrywać. Te po ukraińsku czy tam po rusku to takie te cyfry takie śmieszne.
A to ja nawet nie wiem, o co chodzi tam. Ło panie, ile ich tu jest?
Akcja leży.
Ło panie, złoty.
Chuja jest na dachu.
Dobra, spróbuję. A, łodzi nie ma, o kurwa, już po mnie. Dobra, na razie mam dwóch ujebanych. Leci następny chuj.
Gdzie ty jesteś?
Piętro wyżej. O, Marciniak. Polaczko.
Marcinek.
Są Polacy.
Gdzie ty jesteś? Na dachu czy gdzie?
Już na samym dole, piętro wyżej. Czekaj, bo tu kurwa latają, ja nie wiem z której strony ty. Nie wiem, czy mam uciekać, czy się bić z nimi. O, dobra, już mnie widział.
Co łódki nie ma, kurwa.
Dobra, idę do wody. Płynę kraulem. Pierdolę to.
Kurwa.
O panie.
Siema.
Co wam się stanęło?
Papagi.
Dobra, leć na wieżę od razu.
Papagi mnie ujebał.
Piotr, co to się Piotr, co wcisnęło?
Piotrka zajebali. Dobra, ja biorę statek. Lecę.
Leć, Dawid, tam, gdzie masz lecieć.
Ja na wieżę od razu jadę.
Ty czekaj, bo ja nad tobą jestem.
No jest. O, wskakuj, bo ktoś granaty mi tu wali. Przyspieszyłem, wiesz?
Seta.
Nie trafiłem, dobra.
Z prawej walę.
Dawaj. Teraz pistoletu mogę.
Dobra, zaraz będzie dropik.
Nie, do piku to ja zaraz będę miał.
No są tam Polacy, napierdalają jak chuj.
Nie?
Ty, co nikt, czemu nie płyniesz?
Co jest? Patrz, nie umiem wejść do niego.
To.
Nie umiałem zmienić miejsca. A nie ten guzik, kurwa mać. Pierdolę.
Ja pierdolę, kurwa. O chuj, tam, kurwa, nie zdążymy.
O, zdążymy, weźmiemy A chuja zdążymy.
No to za chuja. Ale tu mamy dropa.
Macie już.
Kurwa, z tymi Polakami będzie ciężko.
Będzie, no.
Dawid, zaraz padniesz.
Dobrze napierdalają.
Czekaj, chodźcie po specjalistów. Specjalisty cofnąć się i jeszcze raz wejdziemy. Ja już mam.
Co masz? Wziąłeś?
Specjalisty są, leżą, no. Patrz, już zajebali ktoś. Zniknęły całkiem, ty.
A, bo one znikną.
O kurwa. Dobra, zabity Jaca.
Gdzie są?
Spoko.
Musisz się szybciej rozglądać. Na górze, na niebieskim. Na schodach. Dostał po plejtach.
Gdzie snajper tu jest, kurwa, napierdala.
Jeden na schodach siedzi.
To chyba moja. Chyba moja snajperka tak nawala.
Leży. Brawo.
Dobity?
Kurwa, skąd ty to tak walisz? Tu gościu.
Ja po prostu mam dobrego cela. Ja dużo gram tą snajperką akurat.
Oko ci nie skaka.
To. Jeszcze mam taki dobry celownik podobno, że jeszcze nawet idzie mógł trafić w ogóle.
To ci powiem dziwne.
Czy mogę wam dać, no? Jak chcecie, mogę wam dać tą moją snajperkę.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Komuś z was.
Czekam, zaraz kurwa zlewam.
A ja kurwa.
Ja ze snajperki nie lubię grać.
Squad to the safe zone. Leave no one behind. Enemy destroyed.
Ale tam to będzie się przyjemnie grało.
Use your tac map to hunt down the rest of them. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Watch your aim, soldier.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Tak, kurwa, kampisz ty chuju.
Target down. Marking the rest of them.
Wzywa go już.
Na schodach kurwa siedzi.
You've made it to the top 10.
A może on schody molestował w ogóle? Może on schody robił?
Gdzie na schodach?
A już zabity.
<laughs> Już go tam nie ma.
Dobra.
Chodźcie, idziemy tylko tam pójdziemy, bo tam jest tam dobra kampa.
Ty kurwa kamper zasrany siedzi w budynku, patrz. O, tu jest kurwa mać. Z łokcia mnie wali.
Z łokci ci wali?
Zaraz mu wyjebie.
Już leży. Czego ma lewym łokcia?
We've got 10 squads active in the field.
Dobił się jaki lamus.
Master level.
Not gonna let
Ale są tutaj
Get ready.
myself down again.
You're redeploying.
bronie.
A to i tak nie są moje, bo drop by się przydał. W sumie na sklep możemy lecieć, mam 40 koła, ty.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Nie wiem skąd.
Enemy soldier incoming.
Na lewo gościu. O, wali. Dwóch mamy na górze.
Changing mag.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Ale miałeś szczęście, chłopie.
Resurgence window is ending. Watch your six.
To?
Good kill.
Jace.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Jacunia?
Enemy dropping into the AO.
Prawie był powalony.
Panowie, spokojnie, spokojnie.
God damn, I'm clean.
Dawaj na sklep, kupimy dropa. Kto ma najwięcej kasy? A już kupiłem.
Już, już kupiłem.
Elegancko. Czekaj, dobra, ja sobie kupię.
You've got a loadout drop inbound.
A chuj, ja sobie kupię, nic nie kupię, nie mam pieniędzy.
Weźcie kupcie BSP.
All squad mates are in the safe zone.
Ja
Albo dobra.
Gas is inbound.
jestem bez. Czekaj, mogę kasę rzucić?
Apteczki sobie weźcie, kurwa. Weźcie sobie apteczki za darmo macie.
Ja już wziąłem.
Check your fire.
Kill confirmed.
Ja pierdolę, z każdej strony tu walę.
Fire sale done. Prices are back to normal.
Aż, kurna, bot chciał mi w oczy mi wywalić. Nie dałem się.
Target down. Marking the rest of them.
Myślałem, że jednak sobie wejdę, a tu dupa się okazuje, nie wejdę. Jakiś snajper jest. Gdzie ty siedzisz, ty cieciu? Ej, co to baza?
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Idź, idź. Nie, to znaczy to bije. Gleba, lamuś, niby klepał.
Supply crates have been restocked. Load up. Enemy soldier incoming.
No i dobra, mamy to przejść. Kurwa, następny na takie z tyłu.
A, to pan zleży.
Z lewej, z tyłu do mnie wali z budynku gdzieś.
You've made it to the top five.
Gdzie ta kurwa menda jest?
Five squads still operational in the AO. Some of your squad is outside the safe zone.
Jak my kurwa teraz tego nie wygramy,
No to, a nie?
to musi być wygrana. Musi. Na dole.
U góry jest.
Ty cieciu nie myty, a gnój na piesonie siedzi, no nie, on to tak przerąbany.
Czekaj, ja kupię jakiś... A nie mam nalotu, nie mam kasy nawet.
O, zapoczyna na to.
Nalocik by się przydał. Kupujcie na sklepie, macie tyle hajsu. Stówkę rzućcie.
Masz Dawid.
Precision airstrike standing by.
Leci ktoś.
You're in the top three. Don't let up now.
O, jeszcze jeden powalony. Podnosi gościa, podnosi.
Gas is closing in. Only two left. Squads left in the war zone. Stay alert.
Ale mnie dojebał. Brawo, brawo, brawo.
Piotrek, kupuj, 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 kupuj. Brawo, dzięki.
Za co, jak ja nie mam kasy, kurwa? Tobie kasy dam.
Jeden chuj. Za zboże.
Kurwa, to by dają wszystkie pieniądze.
Mi?
Leży.
Jak ja bidny.
Ja pierdolę, w locie mnie zestrzelił. Co za kutas.
Siedzi na prawo.
Ten jak wyzywał.
Kurwa, ujebał mnie.
Tu jest on leci.
O, jeszcze mnie kurwa zonka położyła. A i myślałem, że zdążę.
A, to wygramy.
1 na 4.
Nie kurwa.
Piotrek. No miałeś to wygrać, Piotrek, no kurwa.
No kur...
Still standing. Next time we'll take that victory. The enemy took that one, but we'll get them back.
Pięknie było.
Kto został?
Nikt.
Nikt? Już, kurwa?
Już koniec, kurwa, top 2.
Ale ostro było, ostro.
O, końcówka jest najlepsza.
Się działo.
Ostro było w chuj, no.
Zakazane ryje.
Tak. Zakazałem to mało. To mało powiedziane.
Oni są też do pokonania, panowie.
No ale tych Polaków żeśmy...
Runda druga. <laughs>
Ale tych Polaków ujebaliśmy. Co tam?
Polaków tak, no.
No to chyba jednego zdałem. Ze snajper. Tego.